Bo się za mało o tym mówi. Bo się, bo się, właśnie o tym się za mało mówi, bo się moralizuje na kazaniach yy, stawia się wymagania, ale za mało się mówi o tym, że Pan Bóg punktem wyjścia wszystkiego jest, jest właśnie miłość pana Boga. W amerykańskich szkołach przeprowadzono kiedyś eksperyment polegający na tym, że nauczycielom pierwszych klas o niektórych uczniach powiedziano, że są. Szczególnie uzdolnieni. I co się okazało? Ci uczniowie rzeczywiście, pod koniec roku, mieli lepsze wyniki. Stali się takimi, za jakich ich uważano. Dzisiaj otwiera się niebo, i nad wodami Jordanu rozlega się głos Ojca: Mówi o swoim Synu Jezusie Chrystusie: To jest mój syn ukochany. W nim mam upodobanie. Ktoś zauważył, że Pan Jezus wtedy jeszcze nie dokonał żadnego cudu, jeszcze nie nauczał, nie cierpiał, nie przeszedł drogi krzyżowej i nie umarł dla naszego zbawienia. Bóg Ojciec wyraża bezwarunkową miłość. To jest mój ukochany syn. Okazuje się, że w naszym życiu. Bardzo tego potrzebujemy. Potrzebujemy tego, żeby ktoś powiedział nam, i nie tylko powiedział, ale żebyśmy mogli tego doświadczyć, że jesteśmy kochani bezwarunkowo. Nie za coś. Andor Foldes to jeden z najwybitniejszych, już niestety nie żyjących, węgierskich pianistów. Był geniuszem. W wieku 8 lat potrafił bezbłędnie zagrać koncert fortepianowy Mozarta. Jednak, gdy miał 16 lat, w jego życiu pojawił się kryzys. I kariera mogła lec w gruzach. Nie potrafił niczego zagrać. I w tym czasie przybył do Budapesztu ostatni żyjący uczeń Wielkiego Franza Lista, pianista węgierski Emil von Zauer. Spotkał się. Z tym młodziutkim, 16-letnim wykonawcą i poprosił, żeby ten dla niego zagrał Bacha, Beethovena i Schumana. Chłopak się skoncentrował, skupił, wykonał te utwory jak najlepiej potrafił. Kiedy zagrał te utwory, Emil von Sauer wstał, podszedł do niego i ucałował go w czoło. Mówił mu tak. Na mojej pierwszej lekcji, gdy byłem w twoim wieku. Mój nauczyciel Franciszek, list podszedł do mnie i ucałował mnie w czoło. Powiedział: Ten pocałunek otrzymałem od Beethovena, który był moim nauczycielem. Beethoven podszedł do mnie na pierwszej lekcji i powiedział: Zapamiętaj ten pocałunek. Moi kochani, dziś Jezus słyszy z ust Boga Ojca, że jest jego umiłowanym synem. Zapamiętaj ten pocałunek. Nieważne, kim jesteś, niezależnie od Twoich zdolności, od Twojego stanu psychicznego, od emocji, jakie teraz przeżywasz, niezależnie od tego, jakie masz grzechy na sumieniu, i te wyznane w konfesjonale i te, które jeszcze dusisz w sobie, bo może nie masz odwagi na razie ich wyznać. Niezależnie od tego, jakim jesteś grzesznikiem, Bóg mówi do Ciebie, jesteś moim Ukochanym dzieckiem. Zapamiętaj ten pocałunek. Od niego zależy wszystko. W czasie realizacji tego dzisiejszego rozważenia ksiądz Piotr, tu obecny w studiu, pyta mnie, ale właściwie o czym Ty chcesz dzisiaj powiedzieć? Chcę powiedzieć o tym, że bardzo ważne jest to, żebyśmy zrozumieli, doświadczyli tego, że jesteśmy bezwarunkowo kochani przez Pana Boga. Moi kochani, mówię o eksperymencie. Kiedy nauczycielom powiedziano, że ci uczniowie są zdolni, nauczyciele w to uwierzyli i potem się to stało takim samo się proroctwem. Powiem teraz może przykład na drugim biegunie. Otóż w jednej ze szkół w mieście, gdzie sam się uczyłem, nauczycielka w pierwszej klasie szkoły podstawowej podeszła do jednego z, ucznia, z uczniów, który się jakoś niestosownie zachowywał, się wiercił, czy tam coś przeszkadzał i mówi Słuchaj, widzę, że ty będziesz miał ze mną kłopoty. I okazało się, że rzeczywiście te kłopoty się pojawiały przez całą jego szkołę podstawową. Uwierzyć, doświadczyć tego, że to nie jest bajka. Że Pan Bóg mnie kocha nie za coś. Pan Bóg mnie kocha mimo wszystko, zawsze, niezależnie od mojej sytuacji, od tego, kim jestem, co robię. Pan Bóg nie będzie kochał. Ktoś powiedział, że to wcale nie jest taki tu mi tumiwisizm, że mogę wszystko, bo może mi na niczym nie zależeć, bo Pan, Pan Bóg kocha mnie takiego, jakim jestem. Ktoś to powiedział bardzo pięknie, że Pan Bóg kocha cię takiego, jakim jesteś, ale za bardzo cię kocha, żeby ci pozwolić zostać takim, jakim jesteś. Ale punktem początkowym, fundamentem wszystkiego jest zrozumienie, że Pan Bóg mnie kocha niezależnie od wszystkiego. To tak jak najlepsza matka, jak najlepszy ojciec Kocha swoje dziecko, zawsze będzie je kochać, niezależnie od tego, kim to dziecko jest. Skoro to jest takie łatwe i takie piękne, to czemu to tak nie chwyta? Za mało się o tym mówi, za mało się to podkreśla. Bardzo często moralizuje się na kazaniach, stawia się wymagania, a za mało uwagi poświęca się na to, żeby użyć wszystkich sposobów by dotrzeć do, do słuchaczy Słowa Bożego właśnie z tą podstawową rzeczą, że Bóg ich kocha. Ktoś powiedział o księżu, o księżach, to jest moim zdaniem... No czasami to może sprawdzać, że jak ktoś jest nieprzygotowany do kazania, to będzie mówił Pan Bóg was kocha. Ale ja się zastanawiam, co ma piękniejszego i ważniejszego powiedzieć głosiciel Ewangelii, jak właśnie skutecznie, może dobierając słowa, trafne przykłady, przekonać wszystkich, że Bóg ich kocha. Nie ma niczego piękniejszego i ważniejszego do powiedzenia. Ksiądz Piotr i ksiądz Mateusz rozmawiają dziś o sakramencie, który określili sami jako najtrudniejszy sakrament. Dlaczego sakrament namaszczenia chorych uznaje za najtrudniejszy? O tym sakramencie można pięknie mówić. Można wyjaśniać, na czym on polega, bo jest nas bardzo fałszywie rozumiany, ale kiedyś Trzeba go będzie przyjąć. O tym, jak pięknie o namaszczeniu chorych mówił ksiądz Tischner, a potem jak jeszcze piękniej przeżył go w swoim życiu, gdy przyszło cierpienie i choroba, rozmawiają nasi księża, przewodnicy po katechizmie Kościoła Katolickiego. Warto ich posłuchać.